Poradnik brukarski. Zasady układania kostki brukowej. Część pierwsza. Zalecamy układanie dużych płyt na miękkiej podsypce piaskowej. Zapobiega to tworzeniu się dużych wibracji, które powodują pękanie płyt dużego formatu. Stosowanie odpowiedniej podbudowy z wykorzystaniem jasnego piasku płukanego w wierzchniej warstwie w połączeniu z nakładką rolkową zmniejsza pękanie płyt nawet o dziewięćdziesiąt procent. Używana zagęszczarka powinna mieć grubą osłonę i masę dostosowaną do wymiarów kostki. Zagęszczanie należy prowadzić w taki sposób, by zagęszczarka nie poruszała się zbyt wolno i nie powodowała nadmiernego ubijania w jednym miejscu. Przed zagęszczaniem ułożonej kostki nawierzchnia powinna być sucha i oczyszczona z resztek piasku. Proces zagęszczania należy wykonywać nie wcześniej niż po upływie siedmiu dni od daty produkcji. Data produkcji znajduje się na etykiecie.